Siemano, jestem Cozanik, a dzisiaj jesteśmy na serwerze CripsRPG, który jest moim zdaniem lepszym zastępczym niż Denver. A na Denver też mi się przyjemnie grało, jak widzicie. Mamy tu małą społeczność graczy, która postanowiła razem z nami brać udział w evencie. O, właśnie podbiegł Marcinek. O, jest pan administrator na serwerze, który też bierze udział w tym małym evencie. Ogólnie chciałem was zaprosić do grania na tym serwerze. Moim zdaniem serwer jest spoko, jest fajnie dopracowany, yy, ceny aut są w miarę normalne, jest dużo ciekawych prac i już, że tak powiem, jest nacisk na R P. Jak zobaczycie sobie na regulamin, widzicie regulamin R P, więc nie martwcie się, że ktoś wam zjebie akcję, bo najpewniej dostanie bana.
Kawał
Tak, rozpocząłem Marcinek nagrywanie. Tak. Tu widzicie auta, tu wszyscy połowę admin zrespił, połowę gracze, więc serdecznie dziękuję, że pokazałeś nam tu jedną czwartą modeli pewnie, bo założę się, że ich jest więcej.
Wiem, to moje. No. Nowe coraz są dodawane.
Tak, i serwer ma na bieżąco aktualizację. Z tego co wiem, to ma być aktualizacja skinów, bo ma być dodany skin do Yakuzy. No i co? No i to tyle. Zapraszam do grania. Link do serwera będziecie mieli w opisie. Trzymajcie się, siemanko.